Hejka wszystkim! Pewnie się tego nie spodziewaliście, ale dzisiaj nie będzie odcinku podcastowego, będzie vlog, a raczej weekly vlog. Z góry przepraszam za to, jak wyglądam, ale dopiero zaczęłam się ogarniać i dosłownie przed chwilą nałożyłam pielęgnację, uznałam, że to jest może dobry moment, żeby włączyć kamerę i jakoś się przywitać. Guys, to jest trochę taki mój cel, moje postanowienie na ten rok. W zeszłym roku moim takim postanowieniem było, żeby mega często i regularnie wstawiać na TikToka i postanowiłam, że czemu tego nie przenieść tutaj na YouTube'a. Tym bardziej, że ja sama uwielbiam oglądać weekly vlogi i mam kilku takich twórców, youtuberów, youtuberki raczej, które oglądam i za każdym razem jak widzę, że jest weekly vlog, to odpalam i jestem taka, ok, let's watch it. I uznałam, że w sumie czemu też nie nagrywać sama, przynajmniej spróbować, bo ja nie wiem, jak to wypali, ok? Ja dopiero wszystko to zaczynam teraz, więc będzie mi miło, mega miło, jak zostaniecie tutaj razem ze mną i po prostu będziemy cały ten rok razem na tych weekly vlogach. Ja obcięłam i trochę zmieniłam włosy i w sumie nigdzie tego nie pokazywałam, także that's my hair. Hair reveal. Nie wiem, czy widzicie różnicę, nie wiecie, czy się coś zmieniło, czy nie, no to po prostu kliknijcie w pierwszy lepszy podcast. Jakiś ostatni, gdzie też jest wideo, to zobaczycie, jak moje włosy wyglądały wcześniej. Kwestia jest taka, że są one dosyć krótsze niż były ogólnie za pierwszym razem, po prostu wcześniej. Miałam je troszkę dłuższe, ale uznałam, ja jestem takim typem osoby, że jak idę do fryzjera, mam takie obetnij tyle, ile trzeba, tylko żeby zostały świeże, zdrowe włosy. I tak też moja fryzjerka zrobiła, która tak naprawdę odratowała mi włosy. Ja do niej chodziłam przez cały ten rok i chodziłam co 3 miesiące na właśnie końcówki. Wcześniej chodziłam raz na pół roku albo i dłużej, a ona powiedziała, że powinniśmy co 3 miesiące chodzić na obcinanie końcówek i uznałam, że okej, let's do it. Udało się, bo moje włosy w zeszłym roku, w grudniu, jak do niej poszłam pierwszy raz, to była połowa tych włosów, które mam teraz. Naprawdę. Ona tak odratowała te włosy i tak nakierowała na odpowiednią drogę, co robić, żeby te włosy odrosły. I faktycznie te włosy teraz wyglądają totalnie inaczej i są po prostu zdrowe. Oprócz tego mam też taką grzyweczkę, look at this. Yeah, tak wygląda <laughs> moja grzywka teraz. O, najbardziej widać, jak sobie tak włożę, albo nawet jakbym tutaj sobie spięła, to ta grzyweczka jest taka, o, to ta grzyweczka jest taka króciutka, ale ona też mi powiedziała, ta moja fryzjerka, że przez to, że mam dosyć owalną i podłużną twarz, no to ta grzywka powinna być taka tutaj krótsza, żeby skracała mi trochę tą twarz, bo wyobraźcie sobie, moja wcześniejsza grzywka była dotąd. Dosłownie ona była tak długa i w momencie, kiedy mam tak długie włosy, to automatycznie Te włosy mnie obciążają i wydłużają, więc postanowiłyśmy, że pójdziemy w taką grzywkę. Ogólnie nie jestem fanką tej grzywki, jak mam być szczera, z tego względu, że ona mi nie zawsze wchodzi tutaj, wiecie, jak robię na klamrę, to nie zawsze ta grzywka mi wchodzi w to spięcie, tylko ona mi tak odlatuje. I ja też nie umiem za bardzo układać grzywki, jakoś tak, nie wiem, nie czuję za bardzo connection z tą grzywką jeszcze. Ok, więc wszystko przede mną. No i najważniejsze, rozjaśniłyśmy mój kolor włosów i teraz faktycznie są one brązowe. Ja na co dzień to wygląda, jakby one były czarne, te włosy, ale to jest taki bardzo ciemny brąz, że jakbym wzięła te moje wcześniejsze <laughs> włosy, że tak powiem, pod światło, to one by były w takim właśnie ciemnym brązie. Teraz ona tak naprawdę nie nałożyła mi farby, tylko rozjaśniła moje włosy. To jest mój pigment, to jest mój kolor, tylko troszkę rozjaśniony. Coś ciekawe, ja kiedyś w ogóle byłam ruda, bo też miałam rozjaśniane włosy i no rozjaśniane, że tak powiem. No i mój pigment też jest taki, że od razu idzie w rudy, więc też poprosiłam ją, żeby nie było rudego, bo ja się nie czuję dobrze w rudym. No i teraz mam właśnie taki brązowy kolor i mam teraz takie wrażenie, że ten kolor bardziej podkreśla to, że mam brązowe, takie ciemne brązowe oczy. Nie wiem, czy wy to też widzicie, ale dajcie znać w ogóle, co sądzimy, co sądzimy. One są też teraz takie trochę nijakie, więc zaraz też będę je jakoś układać, chociaż dzisiejsza pogoda, guys, pada, jest mgła i tak jak słyszę, jest też wiatr, więc najlepiej to jakbym w ogóle dzisiaj nie wychodziła z domu. Ale mamy godzinę 10, więc ja już powinnam tak naprawdę wychodzić z domu. No, jeszcze mam teoretycznie pół godziny, żeby wyjść. Dzisiaj się szykuje bardzo fajne wydarzenie, fajny event, ale nie jest to taki event, wydarzenie influencerskie czy coś takiego. Zaraz powiem co i jak. No więc będę musiała i tak, tak te włosy ułożyć, bo wczoraj je umyłam, więc one są dosyć świeże. No i tak się one prezentują. Ja ogólnie jestem nimi zachwycona, chociaż nie ukrywam, że jak wyszłam od fryzjera, to miałam takie trochę, że mi się podoba, ale z drugiej strony mi się trochę nie podoba, ale to jest chyba kwestia przyzwyczajenia, ułożenia i ja mam wrażenie, że teraz ten kolor tych włosów, bo minęły z 2 tygodnie chyba, odkąd mam już tą fryzurkę, no to te włosy też mam wrażenie, bo już myłam je kilka razy, też mają trochę inny kolor i też się inaczej układają teraz i no, tak się to wszystko prezentuje. Guys, muszę już się ubrać i wyjść dosłownie i postanowiłam, że chyba założę takie zwykłe jeans, zaraz je Wam pokażę i chyba po prostu czarną bluzę, bo pada i to tak konkretnie, tak jak patrzyłam teraz przez okno, pada konkretnie, więc postanowiłam, żeby już tutaj nie kombinować, tak po prostu nie kombinować, to założę taką czarną bluzę, którą lubię i która jest już trochę ze mną, <laughs> że tak powiem. Ona jest z Pull&Bear, ale jest bardzo fajna. No i te włosy muszę zaraz też ogarnąć, bo już się pomalowałam, słuchajcie. No i teraz Trzeba założyć tą bluzę i już wychodzić, bo ja jestem jak zawsze spóźniona i chyba to powinien być mój cel na ten rok, żeby przestać się spóźniać, bo to jest niepoważne po prostu. Więc we'll see. Ok, teraz najważniejsze i najtrudniejsze. O! Dobra, chyba sobie nie zepsułam make-upu. I chciałam sobie założyć takie buty do kolan, takie botki trochę, spódniczkę, ale ta pogoda tak mnie zniechęciła, że nie wierzę w to. Boże, ja nie wierzę w ogóle w to światło. O, tak jest lepiej, zdecydowanie. Zobaczcie, w sumie to jest taki make-up, no make-up, bo teoretycznie nie widać, że mam jakoś dużo make-upu, więc cieszę się z takiego efektu. Teraz lecę robić włosy. Szybko jeszcze pokażę Wam klapki z Adidasa, love that. Ale są to takie spodnie, które kupiłam chyba na początku grudnia, z okazji chyba Mikołajek, tak mi się wydaje. Je wyhaczyłam, je kupiłam i uważam, że są mega fajnie, mega ładnie leżą. Są baggy, po prostu I love that. Nie, muszę zdjąć te klapki, bo ja wyglądam idiotycznie. O, <laughs> tak jest lepiej. No i taka bluza, jak coś spodnie też są z Pull and Bear, więc cały fit Pull and Bear. To jest przede wszystkim this thing. To jest ogólnie odżywka w sprayu, ale moja fryzjerka tego używa jako termoochronę i to się naprawdę, to jest mega, mega dobre. I prawie już to kończę, a zamówiłam właśnie z jej polecenia, z polecenia mojej fryzjerki i I love this. No i sobie trochę tego psikam wszędzie, jak mam być szczera. Tak, wiecie. A little bit. Ja teraz... Ała! Ała, mój paznokieć. Okej. Biorę swoją suszarkę, to jest Babyliss. Nawet spoko jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja mam dwie lewe ręce, jeżeli chodzi o włosy i fryzurę, ale let's see. Dobra, ja szczerze nie wiem, co ja robię. Te włosy i tak wyglądają średnio. Może być to najzwyklejszy, suchy szampon. Ja mam akurat z Syossa, ale to ja to chyba kupiłam sprzed roku. Jakoś, choć mi dawno to kupiłam. I teraz sobie po prostu psikam. Nawet jak mam świeże, umyte włosy, to faktycznie daje to fajny tutaj taki efekt, bo te włosy później są takie, no nie klejące się i takie dosłownie jakby to była trochę peruka na takiej zasadzie. Tym bardziej, że ja Wam nie powiedziałam, gdzie ja w sumie idę. Dzisiaj tak naprawdę ja nie wiem, gdzie ja idę, <laughs> ponieważ z okazji moich urodzin, które były jakoś, no w tym tygodniu w sumie, bo ja miałam w poniedziałek urodziny 22 grudnia, moje właśnie przyjaciółki, takie dwie najbliższe, Kupiły właśnie z okazji moich urodzin wstęp dla naszej trójki na jakieś wydarzenie, na jakiś event, o którym wspominałam chyba na początku tego vlogu. No i ja nie wiem, co to jest. One powiedziały tylko, żebym wzięła strój na zmianę. No i że się mogę spocić, więc jakaś gumka do włosów, żebym wzięła biżuterię, że nie potrzebuję butów w sumie na zmianę, jakichś takich rzeczy. Ja trochę nie wiem, gdzie ja mogę pójść. Teoretycznie obstawiam, że to może być że jakiś stretching, jakaś yoga, pilates. Ja kocham pilates, więc może pilates czy coś takiego. I też przez to, że ja nie wiem, na co ja idę, też nie wiem trochę, jaki strój sportowy powinnam wziąć. I wzięłam po prostu swoje najzwyklejsze dresy czarne z Nike'a i taką fioletową koszulkę też taką luźniejszą. Więc jeżeli to będzie pilates, to trochę strój nie będzie jakiś adekwatny, ale trudno. Raz przeżyję, słuchajcie. No i się trochę nie krwawiam, jestem podekscytowana, bo nie wiem, na co idę, ale jestem bardzo wdzięczna, że moje przyjaciółki po prostu o mnie <laughs> pamiętały i no, że kupiły prezent i że możemy właśnie razem spędzić fajnie czas i że to jest właśnie taki mój prezent, więc mega się cieszę. To jest taki lakier do włosów, ale on jest taki working spray, czyli nie jest aż taki mocny. No i sobie tak po prostu między włosami. Ja nie wiem, czy to robi efekt. Ja po prostu robię na czuję, żeby było, nie? Dobra. I to jest ostatnia rzecz, jaką zrobię, bo już muszę naprawdę wychodzić, bo jestem już tak spóźniona, że aż mi głupio, guys. Okej. I think we ready. I think we ready. Okay. Trochę te włosy nabrały tutaj, słuchajcie, objętości. Jakoś tak fajnie to wygląda. Lecimy.
Kupiłam z Biedronki takie gotowe danie od Makłowicza <laughs> i ja już jadłam to danie i tutaj mamy ryż i jakiegoś kurczaka w sosie teriyaki, coś takiego z warzywkami. I powiem Wam, że ogólnie ja już to spróbowałam, przetestowałam i dla mnie jest to bardzo dobre. Może nie jest najzdrowsze, jakby I don't know tak do końca, ale w smaku mi bardzo pasuje, więc jak coś, to polecam sobie sprawdzić. Kosztuje to chyba bodajże 15 zł, mniej niż 15 zł, coś takiego. Więc uważam, że za taką cenę it's not that bad, ok? Mam też tutaj sok pomarańczowy. Będę sobie jadła i będę właśnie coś oglądać. Nie wiem jeszcze co, ale coś zaraz znajdziemy. By the way, ja wciąż nie wierzę, że byłam na puppy yoga, jak mam być szczera. I te pieski były takie cute i pani właśnie, która to wszystko organizowała, powiedziała, że chyba pierwszy raz w ogóle jest puppy yoga właśnie z rasą, z Bernardynami, Bernard, wait, Bernard, czy ja dobrze to wymawiam? Bernardyn. Z Bernardynami była to pierwsza taka puppy yoga chyba w Warszawie albo w Polsce, nie chcę skłamać, ale powiedziała, że podobno chyba nigdy nie było po prostu takiej puppy yoga akurat z tą rasą. Te pieski były takie cute. Ja nie wierzę, że naprawdę brałam udział w czymś takim i naprawdę bym, jeżeli mogła, wzięłabym jednego do domu. Naprawdę, ale liczyli, ile było tam tych psiaków, więc nie mogłabym zabrać. Szkoda, ale były przesłodkie te pieski i te pieski miały 8 tygodni, a były tak duże, więc kinda crazy. Chyba ważyły około do 5 kilo, coś takiego. Przynajmniej tak mówiła pani z hodowli. I pokażę Wam jeszcze pamiątkę, którą tutaj mam. Zobaczcie, mam nadzieję, że to w sumie widać. Tutaj mam takie rany, no rany, no takie ślady po zabawie z tymi psiakami, więc mega cute. Zostało mi tylko wracać z wspomnieniami do tego wydarzenia. That's it.
Partnerkę, matkę, no i oczywiście ojca, prawda?
A jak?
Cute tatusiu. Przez chwilę dosłownie udawał idealnego męża i no ma jakieś gniazdko, tak? I chyba sam sobie go nie. Co przyniesie nowy rok dla Daniela? Obawiam się, że nic dobrego.
Czemu to mi zawsze jest krzywo? Słuchajcie, ledwo wstałam dzisiaj, jak mam być szczera, a jest godzina po 11 jakoś i naprawdę było mi tak dzisiaj ciężko wstać, ale to dlatego, że my wczoraj z moim bratem do dosyć późna oglądaliśmy Stranger Things, tą drugą część. Niby spoko, ale przez to, że The Stranger Things wyszło tak późno, chodzi mi, tak długo czekaliśmy ten piąty sezon i ja w ogóle nic nie pamiętam z pozostałych sezonów. To znaczy pamiętam ogólnie, co się tam działo, na czym to wszystko polega i tak dalej, ale nie pamiętam żadnych takich szczegółów i czasami mam takie, co oni robią, dlaczego tak to jest. I mam takie dosłownie pustki w głowie i nie lubię tego, bo ja zazwyczaj jak oglądam film, serial, cokolwiek, to chciałabym wyłapać jak najwięcej informacji, żeby jak najlepiej zrozumieć ten plot twist, ogólnie fabułę i to wszystko, i to wszystko. Will dostał te moce. Uważam, że ta scena, ta ostatnia scena była bardzo, bardzo spoko i mi się ona bardzo spodobała. Uważam, że fajnie została ona nagrana. Ja mi szlag jasny trafia, jak oglądam te seriale i oni po prostu, wyjście jest obok, a oni pół godziny jeszcze rozmawiają i jeszcze nie coś tam, jakieś dramaty. Jestem taka, biegnij tam, biegnij tam, proszę cię, biegnij. Bo 2 lata siedziałaś po prostu w tym umyśle. Wyjdź stamtąd po prostu. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to wiecie, o co chodzi. <laughs> Możecie dać znać, jak wam się podobał Stranger Things piąty sezon. Ja jestem teraz, jak to nagrywam, przed finałowym odcinkiem. I finałowy odcinek wychodzi chyba 1 stycznia. Ja w ogóle nawet tego nie wiedziałam, guys. I ja mam takie, Boże, my dosłownie czekamy miesiąc, <laughs> żeby obejrzeć po prostu jeden sezon jakiegoś serialu. That's crazy to me. Ja już po spotkaniu tym online, o którym mówiłam, się teraz taka pełna energii. Było to w ogóle mega miłe spotkanie, bo było to spotkanie z dziewczyną, z osobą, która wykupiła program Trenuj i Tańcz u mnie na mojej stronie internetowej Cool Dance Studio i chciała się po prostu podpytać, jak wyglądałaby nasza współpraca, jak to wszystko by wyglądało i mam takie, ej, to jest mega miłe, po prostu dzielić się swoją pasją i pomagać jeszcze przy okazji innym osobom, bo dziewczyna powiedziała, że ona po prostu by chciała się nauczyć tańczyć, bo zawsze chciała na takim profesjonalnym poziomie, tylko tak po prostu umieć tańczyć, wiecie, jak będzie jakieś wyjście do klubu, czy na jakieś przyjęcie, cokolwiek. I ja mam takie, to jest takie cute i to jest tak urocze, że mogę być jakby w tej podróży i po prostu komuś pomóc. That's Nie wiem nawet, jak to opowiedzieć, nie wiem, jak to opisać, ale to jest tak miłe uczucie i się cieszę, że mogłam z nią porozmawiać, zobaczyć w ogóle, kto korzysta, że tak powiem, z moich lekcji, moich materiałów, więc mega się cieszę. No i tak to się prezentuje, guys. Ah, I'm so excited. By the way, moja woda już jest zimna. <laughs> Już jest zimna, bo rozmawiałyśmy z jakieś 40 minut, tak mi się wydaje. No i już mi wszystko wystygło. Niestety. Ja zrobiłam właśnie śniadanko, zrobiłam sobie jajecznicę z pomidorem i awokado i tutaj mam jeszcze szyneczkę z chlebkiem. Uwielbiam takiego typu śniadania. Ja mam coś takiego, że ja mogę jeść jedną rzecz non-stop i mnie to po prostu nie nudzi, więc zrobiłam takie standardowe moje śniadanie. Zaraz sobie coś obejrzę, znajdę sobie coś i po prostu obejrzę. W sumie też się nawet przebrałam, założyłam bluzę taką, ja ją chyba też wczoraj miałam, tak mi się wydaje. <laughs> No, także szukam coś do oglądania i będziemy jeść.
Jak jest jakaś domówka, jest mało ludzi, no to... No tak. Dałoby się.
Ja?
Ja myślę, że ja.
Troszkę się zasiedziałam, jak mam być szczera, i teraz biorę się za statyw, bo nagrałam tego vloga i to jest mój pierwszy w sumie taki weekly vlog, który nagrywam. I ja zauważyłam, że ciężko mi w ogóle gdziekolwiek znaleźć miejsce, żeby postawić ten telefon, żeby nagrać w dobrym kadrze to, co chcę nagrać. <laughs> I postanowiłam, że może to jest czas, żeby rozstawić statyw i mieć go po prostu zawsze pod ręką, żeby, wiecie, ustawić telefon i tyle. Więc let's try. Wypiłam właśnie przed chwilą kawę. W sumie dokończyłam picie kawy. Czy to jest... Aha, bo ja zawsze jeszcze tu otwieram chyba. No, także wypiłam kawę, ale chce mi się tak spać. I chyba to... No halo, ała. I chyba to przez to, że na dworze jest bardzo zimno. Jest, znaczy zimno, po prostu jest mega mocny wiatr. I włączyłam, a ja rzadko to robię, włączyłam kaloryfer u mnie w pokoju, bo ja wolę, jak jest zimno. <laughs> No i się zrobiło tak bardzo cozy, przytulnie i wiecie, the vibes. I mi się już teraz chce spać za bardzo, więc nie. O! Chyba ma to sens, guys. Widzicie? Nie widzicie, bo... O. <laughs> Dobra, anyways. I teraz muszę to trochę odkręcić. I statyw jest ready. Boże, zajęło mi to tak mało czasu, a się tak długo zbierałam. Cały dzień się <laughs> zbierałam, żeby to zrobić. Ale ważne, że jest zrobione, więc Nice. I guess. No powiedzmy, niech będzie tam stał. No powiedzmy, że tam będzie stał. <laughs> O Boże. Bo dzisiaj cały dzień dosłownie byłam albo przed kompem, w sumie byłam głównie przed kompem, więc chyba czas po prostu troszkę ruszyć <laughs> ciałko, więc zaraz włączę jakiś filmik na YouTubie i po prostu się troszkę chyba porozciągam. Trenować z Pamelą, ale nie zawsze, głównie jakieś takie rozciągające. Ostatnio robiłam z nią jakąś jogę, coś takiego. I pamiętam, że ona ma taki filmik, o, to jest chyba to, 8 minut morning, Pam's morning routine, o, taka poranna rutyna, jest godzina zaraz 16, więc może nie tak poranna rutyna, ale sam fakt 8 minut i tutaj mamy właśnie jakiś oddech, jakieś masaże limfatyczne, stretching, activation i takie tam, więc chyba sobie go po prostu zrobię. Także let's do it! <laughs> Ja czasem robię tak dziwne rzeczy. Why? Why?
You see more than money. Away from my face.
Witam się z Wami już w Rzymie i zaraz sobie zrobimy może room tour. Słuchajcie, pokój jest ogólnie mega mały, bo tutaj się wchodzi. Tutaj mamy biurko takie mega typowe, jest telewizor, chociaż nie wiem, czy będziemy z niego korzystać. Tutaj mamy łóżko bardzo duże. Pokażę Wam jeszcze widok za oknem, jest mega ładny, mega cute. Tam jest w ogóle kaktus taki duży, I mean, mega ładnie. Także tak się to wszystko prezentuje. Łazienka jak łazienka, guys. Hello! I mega mi się podoba to, że tutaj jest mega duże lustro, gdzie dosłownie widać całą sylwetkę, więc mega nice! Jesteśmy we Włoszech, bo przyjechałam tutaj z całą rodzinką na takie mini wakacje. Będziemy ogólnie tydzień tutaj we Włoszech i jesteśmy na razie w Rzymie. I ogólnie jak na tą chwilę, jak widziałam Rzym tylko z okna, z taksówki, to uważam, że jest naprawdę mega, mega ładny Rzym i widać faktycznie i czuć taką, może nie, że czuć starość, ale czuć, że to jest takie stare miasto w tym sensie. Więc jestem mega ciekawa, aż zobaczymy jakieś takie kultowe zabytki i trochę bardziej pochodzimy po mieście.
Wróciliśmy właśnie przed chwilą do hotelu i ja już się po prostu położyłam, przebrałam się, bo jestem tak zmęczona po całej podróży, a jest godzina jakaś 17:30, więc nie jest jakoś mega późno. A może być też <laughs> tak, że po prostu już zostajemy w hotelu, tylko może pójdziemy do jakiegoś sklepu, zrobić właśnie jakieś takie zakupy, żeby mieć jakieś przekąski, coś do picia. No i od jutra zaczniemy właśnie zwiedzanie tak naprawdę Rzymu, chociaż dzisiaj tak udało się nam wejść, trochę przez przypadek, <laughs> ale wejść do bazyliki. I było mega ładnie, ale to też już pewnie powstawiałam wam te kadry, które udało mi się <laughs> nagrać, więc zobaczyliście już, gdzie byliśmy, więc i tak spoko, ale no z grubsza wszystko będziemy od jutra zaczynać planować, zwiedzać. No. My właśnie przy fontannie di Trevi i jest mega dużo ludzi, guys.